Pochwalony Jezus Chrystus. Jak się spało? Mam nadzieję, że dobrze. Że otwieramy oczy, aby uwielbiać Boga, aby Go chwalić całym sobą, naszym sercem, oczami, wszystkim. Dzisiaj Ewangelia, no, Wielki Tydzień, czyli jest trudna. Czytamy: jeden z was mnie zdradzi, a potem kogut nie zapieje, a trzy razy się mnie wyprzesz. Krzyż jest związany ze zdradą i z zaparciem się. Zdrada i zaparcie się Jezusa to, jest, to są rzeczy wpisane w krzyż. Cierpienie Pana Jezusa z powodu najbliższych, tych, którzy Go otaczają, że ich nie ma, że chcą być twardzi i silni, a okazują się słabi. To oni właśnie, ci najbliżsi, to od nich Jezus najbardziej cierpi. To jest ból krzyża. Zobaczcie teraz, kiedy mamy kwarantannę i siedzimy w domu, kiedy na głowie sobie siedzimy. Nie doświadczamy tego? W wielu domach jest ciężko. Jest ciężko, bo, bo już nie wytrzymujemy tych napięć pomiędzy sobą cały czas razem. I, i tworzą się tam rzeczy, które bolą. To jest bardzo konkretny krzyż. To jest to, co i Pan Jezus przeżywał w mniejszym wymiarze, ale to jest z krzyżem związany jest ból zdrady i ból zaparcia. To, że przyjaciel wypiera się mnie, że nie pomaga. I to, co mamy zrobić, to w tym doświadczeniu być z Jezusem i współodczuwać z Jezusem. Współodczuwanie jest kluczem pierwszego tygodnia. Wejść w uczucia Boga, to, co Jezus czuje, osamotnienie, pustkę, nie ma najbliższych, ból, ból zdrady, to są uczucia Pana Boga. Zapraszam, żebyśmy dzisiaj z tym pobyli. Co Jezus odczuwa? Za chwilę Wielki Czwartek, za chwilę Wielki Piątek. Co Jezus odczuwa te dni, idźmy z Jezusem. On wie, co się wydarzy za trzy dni. Wie, co mówi. Ktoś z was mnie zaprze, ktoś z was mnie zdradzi. To mówi. Zapraszam, żebyśmy z tym byli dzisiaj. I posłuchajmy dalej gorzkich żali. Niech ta modlitwa Gorzkie Żale, piękna modlitwa, niech brzmi w nas, żeby przeżywać bardziej mękę Chrystusa. Razem z Mocnymi w Duchu. Włączcie sobie, dajcie kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do jutra.